Okej, coś tam pstryka, ale to jest wina połączenia do rzeczy, więc to jest to Wifony bez wody, czyli gry na komórki i inne badziewia, w które przeważnie nie da się grać i ja prowadzę, czyli nazywam się Maciej Makuła. Mam nadzieję, że wstało, to jest materiał, który powstaje na żywo, co jest makabrą pewnie dla osób, które oglądają na tubie, natomiast ma swoje plusy, bo jest na żywo. Więc jak wstało, to ja mam pytanie do publiczności, ktoś pamięta tą grę o wiewiórkach? Tfu, biedronkach. Bo to jest kolejna produkcja tego właśnie studia. Studia to jest określenie na bodajże dwie osoby, które tutaj ładnie wyglądają. Ta gra jest taka kochana, so gay. Ona ma być spokojna i w ogóle. Może nie wiem, czy padło, czy nie. Czy stream mi w sumie nie działa, bo nie widzę aż nawet mord. Pamiętamy. Dobra, jest Sibol. Buziole. Ej, zrobili kolejną grę, tylko tym razem się... To jest cały czas gra o posuwaniu rzeczy. Bo tam się tą całą biedronką posuwało klocki, a tutaj się posuwa palcami klocki. I tyle. I trzeba rozwiązać zagadki. To, to jest chyba pierwsza plansza, więc to jest aż nazbyt tłumaczące wszystko, by doprowadzić do tego. Tak, gra o posuwaniu. Więc w ten sposób. Ja to nawet przyznam się szczerze, że jak miałem swoją depresję i płakałem, jadłem czekoladę na po, po północy z takiego słoika Nutelli, to to przechodziłem. Ona jest, warto ją wypróbować, ponieważ jest za darmo na tym Androidzie. Na Android Markecie, czy jak to się nazywa. Nie, Google Playu teraz. No i tyle. I trzeba dopasować klocki do... Styknąć czerwony klocek z czerwonym klockiem. Ciekawe, czy mi się to uda to rozwiązać od razu w sumie. Ciach. Żółty z żółtym, no i powinno styknąć i się wygrywa internet. Ta gra nie miała być trudna, nie miała masakrować, a ja już widzę, że skopałem. Na szczęście jest przycisk powtórz i wszystko powinno się udać, wszyscy powinni być szczęśliwi. Bo najlepiej to przy okazji na gwiazdkach położyć, wtedy się zyskuje bonusy. No nie trzeba być geniuszem, żeby e, tę grę skończyć, ale jest po prostu przyjemna. Ktoś mi tak, odkryłem darmowe giereczki na Androida. <laughs> Tak, ale to jest ktoś, to zrobiła ekipa, którą znam, więc to dlatego nie mówię. No jest słodka, widać rozwój autora, autorów, jak ktoś pamięta tę grę o tym, o, o tej całej Biedronce, co popychała klocki, to ee, Będzie miło zobaczyć, co się dzieje. Jest jakaś kawa tutaj śmieszna. No i takie, takie detale, tu coś można znaleźć, podejrzewam. Ona ostatnio miała update i widzę, że pojawiły się jakieś pirackie motywy. Może się sprzedali Ubisoftowi, kto wie. Natomiast to jest to, no nie wiem czy nie, chyba jest nowy epizod w ogóle, bo ja przyznam tak, skończyłem. O, doszedł nowy epizod. Bo była, jak do tej pory była ta młodość, czy co to jest? Pewnie autorów krew zalewa, ja to coś pewnie omijam interfejsowo. I mogę się pochwalić, że wszystko skończyłem na hardzie, nie licząc tych bonusowych etapów w sumie chyba. I teraz jest nowy. No i to jest to wszystko. Ktoś tam pyta, kiedy karty. Które karty? Ja bym się cieszył, żeby na to wyszła gra, ta karcianka Hearthstone. Chyba że mowa o innych kartach, ale inne karty mnie jakoś nie wzruszają. Niestety się oddałem serce jednej. Czy to wszystko, co ta gra ma do zaoferowania? Jesteście głupi. Zhejtuję was teraz wszystkich. No tak, to jest gra. Jak lubisz posuwać klocki, to sobie ją wybierasz. Jest za darmo, aczkolwiek jest chyba wersja, gdzie można autorom podziękować. Ja tam nawet chyba wywaliłem te trzy złote. Nie jestem nad takim chamem, żeby tego nie było. To jest tutaj trudniejszy etap. I tu już trzeba pomyśleć, pojawiają się klocki, co znikają. Wender disuje. To nie jest dis, znaczy dis. Dis to jakieś murzyńskie określenie. A to jest w ogóle jakiś trudny ten, trudny już motyw. I tego od razu nie rozwiążę, bo pasowałoby tak, zainkasować te raz, dwa, ze trzy gwiazdki i poprzesuwać te klocki tak by działały. No i to jest już trochę trudniejsze. Ta gra, co wygląda jak tysiące innych gier. Tak, jest olbrzymi problem z grami na Antka. Czyli po prostu to nie jest jakiś mój super wybór gry, które są ultra zajebiste, tylko po prostu mówię, w co grałem i ostatnio mi się podobało. Zaraz was pobanuję na tym czacie, naprawdę. W każdym razie, no to to jest to. To jest wszystko. To po prostu zamysł się zgadza. Twórcy chcieli zrobić produkcję, która będzie lekka, łatwa i przyjemna. Że siadasz po ciężkim dniu, kiedy tam rżnąłeś w tej kopalni, to jest gra dla Ślązaków, podejrzewam, i chcesz sobie po prostu siąść w fotelu i ponapierdzielać klocki. Czy to nie jest normalne? W jednej ręce piwo, w drugiej, drugiej ręce tablet i tyle. No. <laughs> Ktoś tam mówi, że im nie wyszło. <laughs> Nie wiem, jesteście zbolałymi chamami. Ale jak będę pokazywał jakieś G T A, to będziecie tryskać na lewo i prawo. No więc tyle, <laughs> pełna miłości gra Grandpa's Table. Polskie. Warto wspierać. I ten, miłym <laughs> tak książki czytać. <laughs> E, tak włącz im M plus, nie wyłączę. Czy jest na jabłko? Nie, bo oni są tak ostro, to są tacy ten, jak to się nazywa, pankowcy. Oni, oni są, nie, nie używają jabłka, bo jabłko to jest, e, jabłko to jest syf, to są w ogóle jakieś licencje, dobrze rozumiem? Nie, jest logowanie do G plusa. Jest G plus nawet, no okej, to może nie są tak, tak pankowi, skoro jest G plus. Ale gdzieś tu były podane jakieś tajne kody, co użyli, to jakieś takie wszystko darmowe, w Gimpie to robili i tak dalej, więc jest po angielsku, można się języka pouczyć, zatkało? No. Czy tam bądźmy szczerzy, nie stać ich. No a jeszcze, ale może będzie ich stać, więc luz. No. <laughs> Tak, Boże. No więc miało być miło, a wyszło <laughs> jak zawsze. Ja zbanuję wszystkie negatywne komentarze, bo to jest, jak ktoś nie chce, to niech nie komentuje. Czy kawa? No kawa coś chyba się siorbie. Zatkało? Jest prawdziwe siorbnięcie. Nie wiem, czy słychać, bo niestety jak zawsze Android ma problemy z odgłosami, ale jest. I Biedronka to easter egg. Nie jest easter eggiem, tylko jest nawiązaniem do poprzedniej gry. Tej o posuwaniu klocków w Biedronce. Biedronką. Można chyba nawet zgasić światło. To jest in- interaktywny pulpit. Zatkało? Jaki wypas. Małe, zbolałe chamy. Tak, jak w Hearthstone. No właśnie. I tu jeszcze jest jakiś dużo sekretu. Można muzykę zmieniać. Nie wiem, czy w opcjach czegoś nie ma. A opcje to jest wyłączenie filtrów. Zatkało? Są takie jakieś blumy i w ogóle. Wasze komórki tak tego nie pociągną. No. Tak, <laughs> super grę. No to tyle. Grandpa's Table. Gra o Biedron- nie o Biedronce, tylko o posuwaniu klocków. Jak ktoś ma depresję, to jest w sam raz. Mi pomogło. Jadłem mniej czekolady, jadłem tylko dwie nutelle na wieczór. Dobranoc. Zaraz wracamy z Wastelandem. Zbolałe małe chamy. Macie ładną muzykę, bo muzyka łagodzi obyczaje.